A
Ale z drugiej strony, jak ludzie się tacy, no, ludzie przychodzą niektórzy, którzy tylko chcą się napić. Tak? To też...
tak, a to wino jest zabójcze.
<laughs> Nie, ale także to...
Ale wie pani co, właśnie jak jest samo wino, to wpuszczają. A tutaj były raz takie ciasteczka i bardzo tak sprawdzali, że nawet Rysi nie wpuścili.
No proszę.
I Rysia chodziła tam, i Anita, i te takie ładne twarze. Ja mówię, dobrze wam.
No.
No i jakaś babka i weszłyśmy.
Ale są takie, które chodzą wszędzie. No ja byłam na uroczystości w Pen Klubie i tam było parę, no dwie, trzy osoby, które nie sądzę, żeby ich ta sprawa interesowała absolutnie, tak?
Mhm. Mhm. Interesowało.
I się widzi te twarze, te same twarze, które no widać, że one
Tak. Ale nie patrzą się na ściany, na ekspozycje, na eksponaty. Tylko gadają.
tak, gadają, a potem jak lecą do tego stołu z jedzeniem, to aż się niedobrze.
No my tu mówimy, bo jeszcze otwarcia nie było. Tak. Aż się niedobrze robi.
Także ja się nie dziwię, że...
Mają konferencje teraz, mają, wie pani, takie opcje, że jest żarcie.
No właśnie, no ale
A tutaj to jak nic nie ma, to lecą tu.
tak.
Ale nie wpuści.
No i właśnie tak, może to jest metoda, żeby przyszły te osoby, które powinny być.
Dzisiaj nie wpuści. Tak. Mhm. Oczywiście. O, to już jest chyba 19, czy nie ma? Proszę, tak też tak.
Za parę minut.
Dobra, aha, dobra, o dzięki.
Jeszcze 4 minuty.
Jeszcze 4 minuty. Mhm. Mhm. Jakaś głupia.